Wielkimi krokami zbliża się jesień. Dni niestety coraz krótsze, a pogoda za oknem coraz gorsza. Co zrobić, kiedy pada? Może warto wtedy odwiedzić Fabrykę Sztuk.
Fabryka Sztuk jak zwykle ma bardzo obfitą ofertę dla wszystkich zwiedzających. Podkreślam tutaj, że wszystkie nasze oferty są oczywiście za darmo cały czas. Otworzyliśmy właśnie we wrześniu najnowszą wystawę. Jest to wystawa Tczew pod okupacją hitlerowską. Jest to debiut naszego kolegi Radosława Wieckiego, jeżeli chodzi o wystawę, ale również towarzyszące, towarzysząca tej wystawie książka jest jego autorstwa i można ją u nas nabyć za niewielkie pieniążki. Moi, moi Państwo, na wystawie Tczew pod okupacją hitlerowską można dowiedzieć się, jak wyglądało życie tczewian w tym bardzo ciężkim czasie. Nie tylko to codzienne życie, ale również życie żołnierzy, życie osób, które dostały się do obozów. Opowiadamy również o najczarniejszym dniu w czasie, z czasów okupacji w Tczewie. Jest to dzień dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, kiedy doszło do morderstwa na świńskim rynku. Zostało zamordowanych wówczas trzynastu tczewian zupełnie niesłusznie. Jest to bardzo ciężki czas w naszej historii i my tutaj także dzięki patronatowi prezydenta Rzeczpospolitej chcieliśmy ten czas tczewianom, naszym mieszkańcom przybliżyć, pokazać, jak to też tutaj wyglądało. Jest to jedna z ofert najnowszych Fabryki Sztuk. Poza tym zapraszamy również na wystawę sztuki i rzeźby w drodze. Jest to wystawa prezentowana przez czterdziestu kilku plastyków, artystów z całego świata. Bardzo ciekawa, interesująca, na nią również zapraszamy. Jak również siódmego września otworzyliśmy wystawę poświęconą dziewięćdziesięcioleciu istnienia Polskiego Związku Łowieckiego. Jest to kultura myśliwska w sztuce, gdzie możemy zobaczyć przeróżne eksponaty z całej Polski dotyczące myślistwa, rozwoju kultury, wpływu kultury myśliwskiej na nasze codzienne życie. Są to eksponaty od monet, banknotów, poprzez wyroby jubilerskie, artystyczne, malarstwo.
Po prostu cuda w wykonaniu zapaleńców, miłośników, kolekcjonerów, które naprawdę też warto obejrzeć. To jest sam, to jest sam wrzesień. Natomiast w październiku rozlosujemy już ostatecznie zwycięzców w konkursie fotograficznym. W tym roku motywem przewodnim były zwierzęta. Prace można jeszcze nadsyłać do dwudziestego drugiego września, jeszcze, jeszcze te prace przyjmujemy, a następnie już będziemy prezentować wszystkie prace, które do nas dotarły i te, które zwyciężyły.
Tradycyjnie wszystkie stałe wystawy również są dostępne. Przypomnijmy króciutko, jakie to wystawy?
Oczywiście tak. Tutaj w budynku głównym Fabryki Sztuk dostępna jest cały czas wystawa z Forsterami i Cookiem na kraniec świata. Natomiast na ulicy Podmurnej dwanaście oraz piętnaście są to wystawy w Mieszczańskiej Kamienicy, Wielka Wojna w Małym Mieście, jak również wystawa poświęcona historii Tczewa. Zapraszamy serdecznie do Fabryki Sztuk. Jesteśmy otwarci codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej, a w weekendy od dziesiątej do szesnastej. Przypominam, do nas jest wstęp wolny. Zapraszam serdecznie.